Siemano, z tej strony Ananas Czas, a ja witam Was w kolejnym odcinku naszej podróży po Wietnamie. Dzisiaj jedna z głównych atrakcji południowego Wietnamu, czyli tunele Cu Chi. Jeżeli jesteś już w Wietnamie lub dopiero planujesz swoją podróż i chcesz dowiedzieć się, jak dojechać do tuneli, ile to wszystko kosztuje i czy w ogóle da się to ogarnąć komunikacją miejską, to polecam Ci zostawić lajka pod tym filmem i zasubskrybować nasz kanał, a my lecimy z materiałem. Tunele Cu Chi zaraz po delcie Mekongu są jedną z głównych atrakcji znajdujących się w okolicach Ho Chi Minh i co roku są odwiedzane przez tysiące turystów chcących doświadczyć na własnej skórze ich wojennej przeszłości. Jeżeli jesteś jednym z nich i zastanawiasz się, jak dostać się do tunelów Cu Chi komunikacją miejską, to już spieszę z odpowiedzią. Na sam początek musisz dostać się na dworzec autobusowy znajdujący się w samym centrum miasta. Jak widzisz, do przejechania jest prawie sześćdziesiąt kilometrów, więc ruszajmy w drogę. Pierwszym zadaniem będzie złapanie autobusu numer trzynaście. Autobus odjeżdża co pół godziny, bilet kosztuje dwadzieścia tysięcy dongów, czyli trzy złote od osoby i w przeciągu półtorej godziny przewozi nas na ostatnią stację do miasteczka Cu Chi, leżącego zaraz poza aglomeracją Saigonu. Następnie przesiadamy się na autobus siedemdziesiąt dziewięć i oznajmiamy kierowcy, że chcemy wysiąść przy tunelach. Ten przejazd zajmuje nam około pół godziny i kosztuje siedem tysięcy dongów, czyli złotówkę.
Dzień doberek.
Tak, opuściliśmy już nasz hotel, zostawiliśmy bagaże u pana Śpioszka na dole w piwnicy i udajemy się do tunelów Cu Chi.
Dzień doberek.
Właśnie wskoczyliśmy w autobus, który wyjeżdżał z dworca i za trzy złote za osobę zawiezie nas prosto do Cu Chi.
Kính chào quý khách, đây là tuyến xe buýt số mười ba đi từ bến xe hai. Vui lòng lên bảng cửa trước
Oczywiście robimy to na własną rękę,
Tak.
tự bỏ tiền hoặc vé tập vào thùng và tự xé vé.
więc jesteśmy teraz w publicznym autobusie, którym będziemy jechać z półtorej godziny.
Xuống xe quý khách vui lòng xuống bảng cửa sau.
Zawiezie nas w okolice Cu Chi. Później musimy się przesiąść w drugi autobus, który nas zawiezie do takiego miasteczka, gdzie są tunele trochę mniej oblegane niż te najbardziej turystyczne. No w ostatnim momencie po prostu udało nam się wejść do tego autobusu. Odjeżdża z centralnego punktu e, parku, chyba dwudziestego trzeciego sierpnia ten park się nazywa.
Autobusik bardzo przyjemny, klimka działa.
Bardzo przyjemny, podstawowy, nie? Jest klimka, ale no generalnie autobus jest podstawowy. <laughs> Zobaczcie.
No, no taki miejski autobus.
Cenka. No.
Szczęśliwa trzynastka.
Udało nam się dostać do kolejnego autobusu, dosłownie rzutem na taśmę. Dojechaliśmy na dworzec i od razu tutaj czekał kolejny autobus numer siedemdziesiąt dziewięć. Tym podobno mamy jechać dwadzieścia parę minut, zapłaciliśmy po siedem tysięcy dongów za osobę. No, tamten jechał godzinę czterdzieści, więc mam nadzieję, że zamkniemy się około dwie godziny dziesięć w jedną stronę dojazdu do tuneli.
Jedziemy.
Jedziemy, tu już nie ma klimki, jest trochę gorąco.
Jest, jest, ale dopiero włączona jest.
Okej.
Tunele Cu Chi to nasz trzeci przystanek śladami wojny w Wietnamie. Pierwszy zaczęliśmy właśnie w więzieniu na Phu Quoc. Drugi to było Muzeum Wojny w Saigonie. A trzeci i ostatni to będą zwiedzanie tuneli Cu Chi. Tunele, które zostały wybudowane podczas pierwszej wojny indochińskiej, kiedy Wietnam walczył z kolonizatorami francuskimi, a używany głównie w drugiej wojnie, czyli tunele, które miały w najlepszym czasie do dwustu pięćdziesięciu kilometrów podziemne sieć tuneli z aglomeracji Ho Chi Minh aż do granicy z Kambodżą, gdzie przemy-, przemycali, nie przemycali, partyzanci Wietkongu transportowali broń i żywność podczas walki z, z U S A i z południowym Wietnamem. Spodziewamy się tutaj dość hardkorowych wrażeń. No zobaczymy, co będzie.
No, ja się trochę obawiam, bo mam... Wydaje mi się, że zaczęła mi się trochę klaustrofobia w ostatnim czasie, a te tunele będą bardzo małe, więc tego się trochę obawiam, chociaż podobno trochę były poszerzane i powiększane dla turystów. Nie wiem, czy to te konkretnie, czy te w tamtym drugiej lokalizacji.
No, tak.
No zobaczymy.
Aczkolwiek no, w naszym wypadku my jesteśmy, tunele są przygotowane pod nas. To jest tylko sto metrów, które jest udostępnione turystom. E, więc dosłownie skrawek. I wyobraźcie sobie, że oni musieli w pełnym umundurowaniu, e, wypchanymi kieszeniami, z bronią, w pocie, w smrodzie, w fekaliach, po prostu tarzać się w tych tunelach.
Dlaczego w fekaliach?
No bo jak było jakieś ten, nie mogli wychodzić na zewnątrz, no to musieli robić pod siebie, nie? Może były jakieś, wiesz, bombardowania i tak dalej.
Mhm.
E, Więc my na pewno damy radę. I zakupuję bilety. dwieście pięćdziesiąt za dwie osoby, sto dwadzieścia pięć za osobę. To jest około pięć dolarów. I mamy nadzieję, tak, mam, no właśnie, podobno jest przewodnik wliczony, więc zaraz się dowiemy, czy ktoś na nas czeka, czy, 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 czy my będziemy dopiero tworzyć jakąś nową grupę.
Wliczony przewodnik. Thank you.
Zobaczymy.
Bardzo ładnie zagospodarowana jest tutaj przestrzeń. Ładnie wygląda, nie?
Tak.
Przed nami dwie świątynie i szukamy toalety.
Chyba powinniśmy iść tam. Pagoda jakaś taka. Znajdziecie w tym miejscu, tutaj jest wejście. Trzeba pokazać panu bilet i chyba się zbiera grupa. Czyli tak jak było napisane w internecie, przewodnik jest wliczony. Najpierw idziemy zobaczyć dwudziestominutowy film, e, taki troszkę pewnie propagandowy, a później przychodzi guide i nas odprowadzi do tuneli.
Ale jest to bardzo słabo oznaczone i też na wejściu nikt nam nie powiedział, w którą stronę iść, że gdzie jest miejsce spotkania, więc postaramy się też wam dobrze wytłumaczyć, jak gdzie dojść, bo no ja już zwątpiłam parę razy po drodze, czy na pewno dobrze idziemy.
Na tej mapie oznaczyłem miejsce spotkania z przewodnikiem.
Documentation, nineteen sixty-seven.
They dropped in this area nearly half million tons of bomb. So everything was burned down. No tree like this. You look.
To jest krater po bombie.
Take photo and follow me, please.
Nie, to jest nasze wejście.
Ladies and gentlemen, now the first one, ten meter. The first from here.
To jest ta studnia, o której mowa, do której brali wodę do gotowania i picia.
piętnaście.
No trees, we under the ground, we look very far from here.
To jest bunkier do walki, który przypomina y, kopiec termitów.
We fighting when American soldier came. Uh, from here, we shoot some more bullets, and then we disappear under.
Stamtąd się strzela.
This is a real entrance.
Jak możecie sobie wyobrazić, podczas wojny wejścia do tuneli były bardzo dobrze zamaskowane. Oto jedno z nich i chyba nie muszę wam mówić, kto zgłosił się na ochotnika, żeby wejść do środka jako pierwszy.
Friend?
Yeah?
Yes.
With the backpack?
No.
Go take pictures for us.
Sit down.
It's not gonna fit in.
Okay, come down. Both hand, both side. Down more step under. Down more step under. And then two arms up. And sit down. Whoa. Okay, let's go.
Oh wow.
Okay, bye-bye. Are you okay?
Yeah, awesome.
How about you? No? Okay. Big one for you later.
A tak natomiast wygląda wyjście z tunelu. Jest nasz żołnierz.
Zaraz obok tego małego wejścia jest zrobione specjalnie dla nas duże wejście.
No.
Do porównania <laughs> stopa.
Ale weszliśmy małym.
Tak, my weszliśmy małym. I właśnie...
Excuse me.
Wow, to było niesamowite doświadczenie. Przeszliśmy tym tunelem. Ile to było? Z dziesięć metrów?
Tak.
Drogi widzu, pamiętaj, aby zasubskrybować nasz kanał, żeby być na bieżąco z dodawanymi filmami. Zachęcamy też, abyś odwiedził naszego Instagrama, gdzie znajdziesz wiele praktycznych porad oraz migawek z podróży. To tyle, wracamy do filmu.
Jeżeli zastanawiacie się, jakie pułapki zastawiał Wietkong w dżungli, to przykład jednej z nich.
One soldier falling down, for example, he will be hurt, he's shouting. He need at least two or three more soldiers came to pull him out. So when they
No. Jeśli tutaj.
up, we use the red one and yellow side in the middle. You see the sentence of Uncle.
Powiedz, że opanowałem technikę kicania.
Można, można chodzić normalnie, tak jak człowiek, czyli jak ja, albo można poruszać się jak zając.
Dobra.
Ej, dobra, to jest niesamowite, relacja na żywo. Chodź, Maciek.
No.
Przeszliśmy właśnie trzydziestometrowy taki tunel i zeszliśmy tak naprawdę do trzeciego poziomu, czyli dziewięć metrów w dół. To było?
Tak, no nie, chyba do drugiego. Sześć, osiem.
Okej. I naprawdę było tam strasznie gorąco.
Ciasno.
Strasznie ciasno. Ale tak do przejścia, w sensie ja nie, ja nie musiałam iść na kolanach. Maciek, ty widziałam, że czasem musiałeś tam zejść trochę niżej na kolana.
No.
Ale dla mnie co było najgorsze w tym wszystkim, to to, że po prostu tak dużo ludzi było w tym e, tunelu. Więc to wszystko trochę spowalniało i albo wolno szliśmy, albo staliśmy. Dla mnie to było ciężkie.
Pot.
Nie, y, nie to małe pomieszczenie samo w sobie, tylko po prostu to, że dużo ludzi było za mną i przede mną.
Starajcie się wchodzić jako pierwsi za przewodnikiem.
No, no, pchajcie się, bo naprawdę teraz też mamy dużą grupę, nie wiem, to jest super.
Ale fajne doświadczenie, bardzo fajne doświadczenie.
To prawda, ale naprawdę gorąco jest na dole. Do końca wiemy, co to jest, że to jest maniok.
Mhm.
Pan mówi tapioka, ale to nie jest tapioka.
Bo tapiok się, tapioka się robi z manioku. To jest maniok.
I można to sobie maczać właśnie w soli z orzeszkami innymi. To tutaj jedli cały czas żołnierze z ryżem.
This is the man.
Man.
Uff. Po wyjściu z tego długiego tunelu, na szczęście jest kranik z wodą, można się opłukać i umyć ręce. I jednym z elementów podróży jest spróbowanie manioku, gotowanego manioku, który wtedy stanowił pożywienie podczas wojny. I żeby zabić ten, ten smak, który jest, nie ma go zbyt wiele w tym, maczali sobie go w orzeszkach z solą. No i sól też troszeczkę powodowała, że musieli spożywać dużo soli, ponieważ w takich warunkach yy, no, potrzebowaliby strasznie dużo wody.
Yeah, it's like this everywhere. I feel like with one month in the Philippines and with a rather like tight schedule, you saw a lot, but not even close to everything.
Więc sól troszeczkę zatrzymywała tą wodę w organizmie. No i tak sobie radzono wtedy.
Man, you are not interested.
Ja nagram tam na zewnątrz, wiesz?
That's also what I was thinking.
No tu jeszcze przez, pan pokazał, że przez tą dziurę...
Wyobraźcie sobie tutaj dym wydobywający się.
Tak.
Zazwyczaj w godzinach porannych, żeby mógł się zmieszać z poranną mgłą i nie być wykrywalny.
Tak.
E, a on przychodził stamtąd, z tej kuchni, w której byliśmy przed chwilą.
Tam. O, the way tutaj. Tak.
No. Pan tutaj robi klapeczki, które nosili żołnierze. I przewodnicy też teraz noszą.
Tam też ma takie klapeczki.
Pewnie można kupić.
No.
Szybkie podsumowanie tuneli. Jak było?
Super.
Super.
Warto, warto na pewno tutaj przyjechać.
Fajne doświadczenie bardzo.
Takie zastrzeżenie, jak jechaliśmy tutaj po drodze, no to naprawdę to jest na wypiźdówie. Więc raczej bym się nie zatrzymywała w tej okolicy na noc, tylko właśnie zrobiła sobie jako półdniową, jednodniową wycieczkę z Saigonu.
Tak, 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 tak. Oczywiście. I to, co powiedział nasz przewodnik, z, który nas oprowadzał po Saigonie, nie zalecamy, żebyście to robili tego samego dnia, co Deltę Mekongu, bo po prostu będziecie wyrypani strasznie.
No.
No, dwie oso- dwa osobne dni.
No my właśnie dwie godziny, dwie, dwa z hakiem nam zajęło przyjechanie tutaj. Ta sama wycieczka dwie godziny i teraz znowu dwa z kawałkiem będziemy wracać. Więc to męcząca podróż, szczególnie, że to jest bardzo gorąco. Ale ekstra.
No a dzisiaj wieczorem nas już czeka nocny autobus, który zabierze nas do Tanang, Nha Trang, Nha Trang.
Nha Trang. No.
Ale o tym później.
W następnym odcinku.
Nie, bo w następnym odcinku. Może w tym samym odcinku. A może w następnym odcinku.
W ogóle na terenie e, tego ośrodka jest dużo jeszcze innych atrakcji. Na przykład można iść na strzelnicę.
Można sobie z kałacha postrzelać.
Można sobie postrzelać z kałacha. Tutaj jest jakiś park linowy.
Jakiś park linowy, tak? No.
Coś takiego. Tam po drodze widzieliśmy, że są jakieś ogrody. Więc w sumie można sobie zarezerwować dodatkowo trochę więcej czasu, żeby pozwiedzać te okolice. Jest plac zabaw dla dzieci.
Plac zabaw dla Izy.
No to tyle. Pa, pa!
A, no i jeszcze są świątynie, do których zaraz podejdziemy.
A, jeszcze są świątynie.
Zobacz ta, co tu się dzieje. Zobacz ta, jak ładna świątynia. Nie ma ludzi. Pięknie.
Na, na, na.
Nic się nie dzieje. No, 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 no.
Nic się nie bawi.
Zobaczcie, jak szybko rzeka płynie.
Szybko byśmy dopłynęli tym do Saigonu.
No. Zapierdalać trzeba. To jest właśnie definicja płynięcia z głównym nurtem. Tutaj, jak spojrzycie, tutaj, jak spojrzycie, to woda stoi, albo nawet się lekko cofa, a tam główny nurt zapierdziela do Saigonu. Słońce. Słyszeliście też, że istnieje alternatywny środek dostania się, no oprócz wykupionych wycieczek z kierowcą, że podobno można takim speedboacikiem dopłynąć tutaj, prosto z Saigonu.
A wiesz, ile czasu zajmuje?
Yy, ponad godzina dwadzieścia, coś takiego. O, coś płynie, zobaczcie. Ej, czy my tędy przyszliśmy?
Tak.
Znajdujemy się już w naszym centrum przesiadkowym. Głodna jesteś?
Bardzo. Ale jeszcze tylko dwie godziny.
Bardzo, ja też.
I potem trzydzieści minut taksówką. I pójdziemy na nasze pho. Po raz trzeci z rzędu.
Po raz trzeci pójdziemy do tej samej restauracji na pho, bo jest po prostu nieziemskie.
A to się nie zdarza. Naprawdę jest ekstra.
Zobacz, co się dzieje na moim telefonie. Kolejny dzień, ten sam dzień, nie, nie ten sam dzień, następny dzień. Musieliśmy wrócić na tą samą zupę, bo jest po prostu petarda. Link w opisie, czy tam na dole tutaj. Jest zajebista. Tyle mięcha, ile tutaj dają na boczku.
No ale to jest fajna miska właśnie, taka trzymająca ciepło.
I gorąca micha wyjęta z piekarnika, nagrzana do wielu stopni. To by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli podoba Ci się to, co robimy, to zostaw po sobie ślad na kanale w postaci lajka i subskrypcji. A na nas już czas. Cześć!